Debutantes aside, there is also the question of which gentleman will reveal himself as the prize of the season.
Poza kwestią debiutantek pojawia się również pytanie, który z dżentelmenów okaże się najlepszą partią sezonu.
For our young ladies will certainly need someone dashing at whom to set their caps.
Wszak młode damy potrzebują kogoś, dla kogo warto by się starać i kusić.
Whoever it is that makes the finest match this year, let us hope that their pairing brings some titillation.
Mniejsza kim będzie ów bohater sezonu, grunt, by jego zaloty dostarczyły nam rozrywki. O czym tak szczebioczą?
They've spotted a sight to beat.
Dojrzały kogoś intrygującego. Czy to nasz brat? Colin.
Family?
Wybaczcie, że tak późno.
Apologies for my late arrival. I got stuck in presentation traffic.
Przez prezentację u królowej straszny dzisiaj ruch.
Do you not wish to greet me?
Nie powitacie mnie?
You. <laughs> Help.
Oh, why would you
Are you not going to change or?
For of the status quo, this author quickly grows weary.
Bo autorce tych słów szybko nudzi się status quo.